Siemano, ja jestem Dominik, a ten kanał to OkiemMalkontenta, więc ponarzekajmy trochę o technologii. Z czym dzisiaj do Was przychodzę? To może zacznijmy od początku. Mam dwa koty, jedna micha, no jak to z kotami, jeden drugiemu podbiera. No i niestety przy jednej misce jest tak, że w którymś momencie jeden kot ma normalną wagę, a drugi jest cholernie gruby. I tu właśnie padło na moją lalę. Fakt, że drugi kot Gapek na pewno nie należy do najchudszych, ale też nie jest takim grubasem jak Lala. Zresztą zobaczcie sami. To jest Gapek. Cześć Gapek, przywitaj się. Tutaj do kamery. No i to jest ten szczuplejszy. A to jest Lala, mój blob. Niestety. Lala, nie bój się, to tylko światełko jest, wiesz? Nic ci tutaj nie grozi. No i wracając, Lala jest naprawdę, brzuch jej zwisa, strasznie otyła. I zastanawiałem się, co można z tym zrobić. Pomyślałem, że może sprawdzą się takie automatyczne karmidła do karmy. Mój wybór padł na firmę Surefeed. Kupiłem jeden taki pojemnik rok temu, ale w tamtym momencie moim celem nie było odchudzanie kotów, a zabezpieczenie naszej córeczki, która uwielbia po prostu tą karmę. Jak tylko się do niej dorwie, to zjada garściami. Nie chcieliśmy po prostu, żeby ją wyjadała, więc kupiliśmy taki pojemnik, który jest zamknięty normalnie i dopiero jak kot podejdzie, to się otwiera. A dlaczego się automatycznie otwiera przy kocie, a przy córce nie? Ponieważ ma wbudowany czytnik R F I D. Kot dostaje taki znacznik do obroży i wtedy dopiero jak podejdzie, to otwiera się ten pojemnik. I spełniał on swoje zadanie doskonale, czyli chronił Lilkę przed samą sobą, ale niestety nie było szans na odchudzanie kotów, dlatego postanowiliśmy kupić drugi pojemnik i to Wam teraz pokażę. Pudło wygląda tak. To jest właśnie ten Surefeed. Nie będę robił unboxingu, bo nie o to tu chodzi. Ja kupiłem ten używany pojemnik za jakieś dwieście dwadzieścia złotych na Allegro. Poprzedni też kupiłem używany, rok służy, jeszcze na pewno posłuży, więc nie ma co przepłacać, nie ma co kupować nowych. Tak oto wygląda to cudo. Tutaj jest ta pętla indukcyjna. Jak kot tutaj wejdzie, to się otwiera ten pojemnik. No i sobie je. Jak odejdzie, to się zamyka. Każdy kot dostaje swój znacznik i ma swój pojemnik, więc nie będą w stanie sobie podjadać, tak? Jeden kot może podejść tylko do swojego pojemnika, a do konkurencji już nie może. Dzięki temu, jeśli macie koty z różnymi upodobaniami lub problemami, tak jak u nas, jeden ma problemy z pęcherzem, więc musimy kupować taką urinary, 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 urinari, urinari, nie wiem jak to się wymawia, taką karmę po prostu dla kotów z problemami z pęcherzem. A dla drugiego, czyli dla tej lali, tej grubszej, moglibyśmy wtedy zacząć kupować karmę dietetyczną. W teorii pomysł świetny, ale jak się sprawdzi, zobaczymy. A tymczasem pokażę Wam, jak te pojemniki działają. A tak wygląda ten znacznik.
Ma swój unikatowy numer, nie wiem do czego to służy, ale ma. I z tego co wiem, to on też działa na chipy, bo nie wiem czy wiecie, ale koty, psy można chipować. I ten chip się generalnie przydaje tylko wtedy, jak kot wam zginie, znajdą go gdzieś, a najlepiej jak znajdzie go ktoś, kto ma taki czytnik do chipów, jest w stanie zobaczyć, że to kot jest wasz i odesłać go, oddać albo zadzwonić do was. Ale tutaj jest dodatkowe zastosowanie, bo jak macie kota zachipowanego, to ta tutaj część będzie rozpoznawała chip, jak go zaprogramujecie i będzie się otwierał też ten pojemnik na chipa. Teraz sobie zważę moje koty, no i za miesiąc, dwa sprawdzimy, czy te pojemniki coś dały. Wchodzimy na wagę bez kota. No, ustabilizuj się. siedemdziesiąt dziewięć dziesięć. No i sprawdzamy z kotem. osiemdziesiąt pięć dziewięć. Nasz kot waży sześć kilo, dobrze mówię? Albo siedem prawie. Na takiego małego kotka to trochę dużo. No i wygląda to tak. Kot podchodzi do pojemnika. Pojemnik się otwiera. No teraz coś innego interesuje bardziej ja. Ja i przysmak. No, gapek, dawaj. Nie do mnie. Do pojemniczka. No, dawaj, dawaj, dawaj. No, i pojemnik się otwiera. Kot je. Jak zje i odejdzie, to pojemnik się zamknie. No i tak to działa. Dosyć proste urządzenie, ale skuteczne. A w ogóle wam pokażę sztuczkę. Daj łapę. O, super, mądry kotek. Może kiedyś wam pokażę jeszcze inne sztuczki, które robi, bo nasz kotek, Gapek, to nie jest kot, to tak naprawdę jest pies w kociej skórze. I plan jest taki, że ten oto drugi pojemnik dostawiamy tutaj obok. No i jeden kot będzie miał jeden, a drugi drugi. Także mamy nasz znacznik. Jesteśmy kotkiem. Podchodzimy. Otwiera się. Jemy, jemy, jemy. Odchodzimy. Zamyka się. Inny kolega tutaj nie wejdzie. No i jest miska, oczywiście wyciągana do mycia, plastikowa. W zestawie, jak dobrze traficie, to powinny być dwie, taka jak tutaj, taka niedzielona i dodatkowo powinna być dzielona. Mi niestety nie udało się, kupując te używki, to w jednej była taka micha, a w drugiej taka. I tutaj jest, jak macie podzielone, to macie fajnie, bo też wodę macie oddzieloną dla jednego i drugiego kota. Tutaj sobie wodę dajecie, tutaj karmę i są niezależne. Mają własną wodę, własną karmę.
Podsumowując, nie dochodząc jeszcze do finału, bo finał może być za dwa miesiące, jak faktycznie sprawdzimy, że koty się odchudziły lub nie, ale po roku użytkowania tego pojemnika mogę wam powiedzieć, że moim zdaniem nie ma co hejtować, nie mogę się do niczego przyczepić, działa, nie zepsuł się, to działa na baterię, bo chyba wcześniej wam nie powiedziałem, że to działa na baterię. Rok działa na jednym zestawie baterii, więc to też nie jest jakiś nie wiadomo koszt. No i sprzęcik jest fajny, naprawdę działa, nie zacina się, koty są przyzwyczajone do tego, nie ma problemu, nie boją się. Ale musiały być pojemniki dwa, więc tak naprawdę teraz będzie prawdziwy test dla nich. Oczywiście ja wiem, że to ma być OkiemMalkontenta i powinienem wszystko hejtować, ale o to tutaj chodzi, że jeśli coś jest słabe, to o tym mówię, a jak coś jest fajne, to też będę o tym mówił. I jeżeli ta recenzja wam się choć trochę podobała, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, skomentujcie, bo dzięki temu będę wiedział, nad czym pracować. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Słuchajcie, jeszcze szybki edyt. Bardzo was przepraszam za tą sierść. Niestety nie zauważyłem, że jak brałem koty na ręce, to cały w kłakach potem byłem. Mam nadzieję, że was to za bardzo nie rozpraszało. Następnym razem się poprawię. Cześć!